Siema wszystkim, z tej strony ekipa z Siłowni. W dzisiejszym treningu będzie troszeczkę nietypowo. Pokażę Wam tylko ćwiczenia, które rozwiążą Wasz problem z małą łapą, taką jak Glina miał rok temu.
Dalej mam.
Dlatego dzisiaj pokażemy takie szybkie ćwiczenia, jak zwiększyć obwód łapy. No i zapraszam na ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to uginanie sztangi. Lisu tu zaprezentuje, jak się to robi. To jest na biceps. Standardowo. Z moich obliczeń wynika, że tu jest 20 kg. Bo sztanga ma 10 i są piątki założone. Plus zaciski. Zacisków nie liczę, bo nie ma jak.
Ale mnie kutas swędzi.
Dobra, jest to lekka waga tylko na prezentacji. I w tym ćwiczeniu pamiętajcie o tym, żeby zrobić ściśnięcie na górze, powoli opuszczać sztangę, żeby było jak najlepsze spięcie mięśniowe i najlepszej hipertrofii. Takie, szczerze powiem, nie ma żadnego perfekcyjnego oddziału. Powtórzę na ćwiczenie po prostu tak, żeby był upadek, ale starać się nie więcej niż 20 powtórzeń. Zapraszam na następne ćwiczenie.
Dobra, drugie ćwiczenie. Też uginanie na bica, ale tym razem na bramie, na siedząco. Można też to robić na stojąco, ale to już jak to woli w sumie. To jest zajebiste, bo masz pełne rozciągnięcie mięśnia, jak widać. Całkowite. I zgięcie w sumie też. I potem masz, wiesz, wszystko.
To zaraz wam pokażemy jeszcze alternatywę na wolnych ćwiczeniach.
No.
Ale ogólnie też starajcie się podczas tego ćwiczenia robić coś takiego, bo tutaj tracicie napięcie w ogóle mięśniowe, tylko stoicie w takiej pozycji, czyli uginanie w taki sposób.
Jak to nie? No.
Nawet może być to lekka waga, ale ważne, żeby było czucie mięśniowe.
Jak będzie dobre spięcie, to będzie... Nie wiem, to coś będzie.
Dobra. To ćwiczenie zdecydowanie zniszczy wam ego, bo tu jak widać nawet dla takiego koksa, szósteczki to jest no wystarczająca waga. Kiedy on robi na biceps sztangą, stojąc nawet 50 kg, nawet 60 chyba. To są szóstki, a jeżeli zrobicie dużo powtórzeń, to to po prostu czuć. Wasze marzenia znikną, jak wasz stary z mlekiem.
Jak wasze pieniądze, bo... Albo dobra, nieważne. Nieważne.
To jest świetne do pompowania się. Oczywiście można większą wagą, ale nie można zapomnieć o tym, żeby nie robić takiej szarpanki. Wow!
Jak to?
Tylko żeby kontrolowany ruch był.
Ja tak zawsze robię.
Lecimy następne.
No i teraz ćwiczenie na bica również, które jest potężne, bo masz rozciągnięcie również. I nawalasz sobie taką wagą. Ważne jest to, żeby wziąć sobie prostą sztangę, a nie krzywą, tak jak są tam. Bo krzywa ci działa bardziej na ten wewnętrzny mięsień, ten co masz jakby na środku. A prosta działa ci tak, że ci biceps faktycznie rośnie, nie?
No i można w sumie, no zależy, jaką wagę sobie bierzecie, ale ważne jest to, żeby mieć rozciągnięcie faktycznie, a nie jakieś gówno.
No, bo jeszcze odnosząc się do wypowiedzi Gliny, właśnie taka sztanga.
Jest dobra.
Ona działa pod względem, jeżeli chcecie mieć szerokość bicepsa, a niekoniecznie wielkość.
Jak ja.
Teraz kończymy z bicepsem, lecimy na tricepsa i let's go. Teraz rozpoczynamy serię na triceps. Pierwsze ćwiczenie jest to prostowanie <clears throat> po prostu <laughs> łokci. I tak, w to ćwiczenie niektórzy ludzie robią szarpanie. Zaprezentuj, Glina, szarpnięcie takie.
Można tak zrobić, ale to nie ma sensu.
A to nie ma po prostu sensu, bo wtedy to bardziej angażujesz cały korpus niż triceps. A tutaj, jeżeli staniesz bardzo blisko i masz całkowite ugięcie tricepsa, jest wtedy najlepsza hipertrofia. A jeżeli wam się nudzi, to możecie poczytać jakieś ciekawostki na maszynie. Jest to takie ćwiczenie, gdzie nie ma co się w ego bawić, bo to nie ma żadnego sensu. Lepiej zaoszczędzić troszeczkę ego, żeby mieć lepszego, większego tricepsa. Dawaj. Już?
No.
Dobra, lecimy z kolejnym ćwiczeniem, czyli skull crushe.
Już?
I powiem szczerze, to jest jedno z moich ulubionych ćwiczeń na tricepsa, jeżeli nie ulubione, ponieważ tutaj mamy bardzo dobry zakres. Niektórzy ludzie robią różne warianty. Zaprezentuję taki pierwszy wariant, ten najbardziej typu, taki jeden z bardziej typowych, czyli za głowę całkowicie. Niby jest to dobre, ale czy czucie mięśniowe jest jakieś wybitne? No niekoniecznie. Teraz drugi wariant. Jeszcze inni robią do czoła. Niby jest lepszy zakres, lepsze czucie mięśniowe, ale ja jakieś 2 tygodnie temu odkryłem inny sposób. Zaprezentuj. Pod brodę. Zobaczcie, jaki zakres. Całkowicie spięcie, a jeżeli przytrzymacie chwilkę i przytrzymacie chwilę jeszcze na górze, żeby było lepsze spięcie, otrzymacie tą hipertrofię i pobudzenie organizmu do działania. To ćwiczenie jest takie... <laughs> W tym ćwiczeniu najlepiej, kiedy wykonywać z dużym ciężarem 3-6 powtórzeń, potem od razu walnąć, zaprezentuj tam, od razu walnąć takie, no to co wcześniej pokazaliśmy, dla jeszcze kolejnego dobicia mięśniowego i taka jedna super seria spowoduje, że wasze tricepsy eksplodują.
Bicepsy.
Tricepsy powiedziałem.
Tak powiedział.
<laughs> Dobra, to już wszystko. To były takie podstawowe ćwiczenia, które najlepsze przyrosty dałem, przynajmniej według mnie. Zacząłem je robić, no to nagle odczułem po prostu lepszy progres. No i teraz jeszcze szybka prezentacja pompy.
Rozbieraj się.
Nie rozbieram się.
<laughs> Czemu?
To nie OnlyFans.
Szkoda.
Zakładamy OnlyFansa na 10 tysięcy subów.
Pokaż teraz dupę.
Nie!
Pokaż dupę, pokaż dupę, pokaż.
No, jeszcze szybko opowiem. Obiecuję, że zetnę to coś z głowy. Jutro idę do fryzjera.
Zobaczymy, jak będziesz wyglądał.
Tak. I chciałem tylko powiedzieć, że jak wycisnę 100... Dobra, jak wycisnę 130, jak wycisnę 140 na klatę, to robię rokoko.
Nie
Siema.
Dzięki za oglądanie, zostawcie suba i lajka.
robimy.